Już dziś zamów nową płytę kamerzysty na kamerzysta.store bądź klikając pierwszy link w opisie, aby otrzymać swój podpisany egzemplarz.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kamerzysta i w dzisiejszym odcinku calutką noc spędzimy nad morzem. Tak, dokładnie, jest już następny dzień. Przenocowaliśmy tutaj i milsza atmosfera zrobiło się.
Milsza atmosfera.
Dredziarz pił ostatnie 24 godziny tylko.
Tak, no mogliśmy nagrać z tego osobny film tak naprawdę, że dredziarz pije 24 godziny alkohol.
On jeszcze kolejne kupił.
Tutaj znajduje się następny alkohol dredziarza. W każdym razie w dzisiejszym odcinku nie spędzimy tylko nocy na tej plaży. Znaczy oczywiście spędzimy noc na tej plaży, ale nie tylko. Bo w dzisiejszym odcinku przygotowaliśmy dla was i dla nas super dużo masę atrakcji. Ja chcę zrobić tak. Zagrać granie w boksera, opieprzenie całego automatu z dwójek.
Jakie to są atrakcje? Kamerzysta. Chcesz wywalić siano w ten automat, który nas oszukuje na pieniądze?
Tak, dokładnie, chcę tam wywalić stówę.
Ale to jest oszustwo, ten automat.
Nie wiem, w każdym razie, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz tutaj na moim paluszku, kliknij tam na dole i dołącz do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, bo jesteśmy najszybciej rozwijającym się kanałem w Polsce.
No dobra.
Także mam nadzieję, że kliknąłeś taki sam czerwony przycisk.
Pójdziemy się zabawić.
Tamta pani z tyłu się na mnie dziwnie spojrzała, jakbym nie był youtuberem, ale jestem youtuberem.
Dzisiaj pójdziemy się zabawić. Jesteśmy youtuberami, nikt nam nie wmówi. Najlepszymi w Polsce.
A może ona nie wiedziała, że to jest youtuber.
No też mi się tak wydaje.
Dobrze.
Zapraszamy do oglądania.
Ty, Jaszczurka, rozmieniliście kasę?
Bo mamy trochę. On idzie jeszcze po jeszcze. Ja mam takie na razie.
Okej, no to powiem ci tak, przyda się, musimy tam wrzucić 100 zł, a nikt nie chce tam nam rozmienić, więc wykminiliśmy sobie patent, że oni chodzą po... Po co chodzicie? Po batony? Co?
No, chodzę po picie za złoty 90. On jeszcze gumę kupił i coś tam.
No, na perfiniaka to robicie, nie?
Tak, to z powrotem.
No, także jak nie wiecie jak rozmieniać...
Ja zrobiłem na 4 paragony, ty.
Pokaż. Ile masz? Ale masz dwójki?
Masz same drobne?
Ja wszystko rozmieniłem, no.
Serio?
Kupiłem gumy oraz...
Ale tak na chama to zrobiłeś?
No.
A tam piątki wchodzą do automatu?
Piątki wchodzą do innego automatu. Wkurzył się, tak?
Dobra, w każdym razie udało nam się. Szkę.
Co tam, Jasiu, się tak zastanawiasz?
No myślę, żeby prezent Wioli kupić, biżuterię ekskluzywną, powiem, że jej kupiłem, bo wiesz, na taką zasługuję, to taką dostanie.
W sensie za zeta?
No ja myślę, że i tak to jest przepłacone.
Że przepłaciłeś?
No tak, ja chciałem takie jakieś na wagę za 10...
Co, orżnęli cię?
Nie ma.
To musisz może mocniej dokręcić.
No nie wyleciało, oszukali nas. Co ja mam na nią wydać 2 złote?
No tak by wypadało chyba, co?
No bez jaj, no co jest, stary? Widziałeś, że wrzuciłem, było nagrane.
A to weź odkręć może w drugą stronę.
No nie.
No to wrzuć jeszcze złotówkę. No dawaj.
2 złote na Wiolę?
No dobra, wrzucaj. Ale serio przycięło? To może tak przycinać w ogóle?
No nie wiem, o teraz jest. Ale jakim cudem, co?
Pokaż, co masz.
Już ci pokazuję, stary. Wygląda ekskluzywnie, co?
I powiesz jej, że to normalnie kupiłeś?
Patrz, powiem, że to jest srebro, jak to się nazywa? Że takie dobre i tej, że to jest sprawdzane testy ma i w ogóle od jubilera, tak?
Będę rozbawionym, w bardzo dobrym
Jesteś w dobrym nastroju?
I te damy jej prezencie.
nastroju.
Co ty robisz?
Zobacz, co dostałaś! Prezent od jaszczurki!
Weź to na szyję, no, weź włosy.
Ojejku, jak romantycznie.
Jak słodko.
Ja pomogę, ja pomogę ci.
Wow, sweet!
Jestem naprawdę w wspaniałym nastroju, ale to było naprawdę mega, mega słodkie.
Ojejku.
Aż się po prostu wzruszyłem.
To było obrzydliwe. To było obrzydliwe.
Wzruszyłem się, to było takie słodkie.
Jak się czujesz, Wiola, że dostałeś biżuterię?
Jak tego się nie da, to zabiorę.
Ale on go tam wygrał, prawda?
No co ty,
Prawdziwe srebro.
Nie.
on był w jubilerze.
Nie, ta, pewnie.
Prawdziwe srebro.
Ale to on tutaj tego nie kupił.
Widziałam, jak graliście.
Wiesz, ile to kosztowało? Ja nie umiem.
Przecież tam jest taki sklep z biżuterią i z Tak, nazywa się automat do wygrania naszyjników.
No. Ile to z 500 zł? Nie, z 1000 chyba, co nie?
Nie, był sklep Z bursztynami i ze
Nie, byliśmy.
Prawdziwe srebro.
srebrem.
To ma test, ma test.
Przytulcie się, przytulcie się, no.
Test litego srebra to ma.
Przytul go, pocałuj go, całuj go, pocałuj go.
Dobrze, liczy się gest, liczy się gest.
Zobacz, patrz, porównaj sobie, porównaj z jej starym i nowym.
Ale pocałujcie się! Po co? Gorzko, gorzko!
Widzisz, mój jest lepszy.
Gorzko, gorzko! Dobra, nie.
Mój jest lepszy.
Nie wiem, jestem w wspaniałym nastroju, to było słodkie.
Mój jest lepszy. Ten za złotówkę jest lepszy niż ten nieprawdziwy, ty.
Ty to...
Będę rozwijać bank dwójek, dwóch złotówek.
No bank dwójek, ale to cię orżnie tylko.
Trudno, w którą dziurkę wrzucić?
Którą dziurkę? Ty wiesz, w którą wkłada się.
Środkową, no, dawaj.
Ale to ci nic nie spadnie, no wrzucaj, no. Wrzucasz?
A już? Kiedy mam wrzucić?
No już, puść.
Mocno.
Ja ci powiem, nie do dupy rzuciłaś.
O Jezu.
W lewą dziurę wal.
Jeszcze raz.
Tu?
Tu no, w lewą dziurę walnij.
Oj, wypadło.
Chociaż może jednak w prawą.
Co zrobiłaś?
Może jednak w prawą, co?
Wypadło.
Może chyba coś tu
Ja nie wiem, o co
W prawą jednak. Wal w
No
chodzi w tej
prawą.
wrzucaj, Karinka.
grze.
W prawą dziurę wal.
Rzucaj monety.
No o co wam chodzi?
No i patrz.
No i co, jak ty to rzucasz?
No jeszcze raz musisz,
Sensu.
Musisz mocniej wrzucić, żeby było siła pędu.
Karinka, no.
Musisz rzucić w tą dziurę.
To jest fizyka, dynamika, rozumiesz?
Musisz rzucić w dziurkę.
Już?
No i już, no bo możesz cały czas
Ale mocno,
Całej siły.
rzucać.
mocno wpychaj. Nawet nie wrzuciłaś, widzisz jak ty robisz, ja ci pomogę, patrz.
Wypadło.
No i co zrobiłeś, Jaszczur?
No i co?
No bo złą dwójkę mi dała.
To jest jakiś bez sensu.
Dobra, dajcie to, ja rozbiję bank.
Nie chcę w to grać.
Patrzcie.
Wy rozbijecie bank?
Patrzcie, to się robi tak.
Ten automat chce nas oszukać. Na kasę, jeszcze pieniądze gubisz.
Raz.
To dobrze ci poszło, faktycznie.
Nie gram.
Patrzcie, jak się w to gra.
Ten automat chce nas oszukać.
Co ty, o co tu chodzi? Przecież już wrzuci...
Tracisz cały czas pieniądze, tracisz pieniądze co chwila.
No totalne.
To nie twoja wina, że jesteś tak bardzo głupi.
Patrz, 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 prawie spadło, przesunęło się.
No i co, ja wrzuciłem już tutaj 20 zł.
Ale jesteśmy blisko.
Tracisz kasę.
Jesteśmy blisko, patrz, patrz, patrz.
No nie, no orżnęli mnie.
Tracisz znowu, stracisz
Macie jeszcze coś?
Nie, jeszcze z dwa razy i będzie, no.
wszystkie pieniądze.
Nie, dawaj komuś to.
Masz coś? Spadło tutaj gdzieś.
Ja już ci to dałam.
Aha.
Automat cię oszuka.
Mogę w to?
Dawaj to.
Nie! No ja chcę w to!
Dawaj to. Dawaj to, ja mam inne pieniądze, dawaj to. Nie mam dwójek już, daj to, Wiolka. No dawaj.
Ale ty przegrasz!
Nieważne, czy przegrasz, czy wygrasz. Liczy się dobra zabawa. Automat ciągle cię okrada.
Dobra, okradł mnie.
<laughs>
Nie grajcie na tych automatach, bo tylko was okradną.
Naprawdę, co ty nie powiesz?
No i co, okradli mnie.
Zagrajmy w coś innego.
Orżnęli mnie na pieniądze, a to wszystko wina Karinki, bo Karinka wymyśliła zabawę.
Jak ja?
No a kto wymyślił zabawę?
Przecież to ty mówiłeś, zapowiadałeś, że będzie taka zabawa, dzisiejsza atrakcja wieczoru.
I to ty kazałeś nam tu przyjechać.
No dokładnie.
Ale nie, ja się świetnie bawię.
Ha, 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 ha.
My teraz idziemy na boksera.
Gdzie teraz idziemy? Znowu?
Co zrobiłeś?
Już patusiara chciała ukraść, już!
Nie chciałam nic zrobić.
Dziś tak ją wychowali, że właśnie chce kraść zawsze i oszukiwać.
Widzisz, co się dzieje? Przez ciebie pieniędzy prawie nie
To jest kobieta.
Generalnie to jest nienormalne,
spadło.
Dostała prezent, a i tak to jest.
bo to jest przyklejone na superglue tutaj na końcu. Przecież to powinno spaść.
Chciałaś okraść automat?
Myślisz, że to jest przyklejone na superglue?
No a jak inaczej? No przybliż na to. Patrz, jak to jest wisi. To jest niemożliwe, żeby to nie spadło.
Ja uważam, że to na dole.
To jest niemożliwe, żeby to nie spadło. <laughs> Dobra, używka.
<laughs> Co za debile. Wyglądacie jak para przy... Ale co nie będę mówić.
Ty tak nie umiesz tańczyć po prostu.
Tak każdy debil umie tańczyć. Wiola, wygibasy jak na tym, na jakiejś taniej dyskotece. Karina, może też potańczysz, co?
Co?
Niekoniecznie.
Nie chcesz z nim potańczyć?
Karinka, chodź!
Potańczycie? A, wy coś innego chyba.
<laughs> Jaki obserwator! Idę do ciebie, mordo!
Ty podejdzie do nich? Podejdzie do nich czy nie?
Kamerzysta, kamerzysta!
Podejdzie czy nie? Podejdzie czy nie podejdzie? Nie podejdzie, nie? A, wiedziałem, że lamus!
Ale nie, on by to zrobił, ale się speszył, bo zobaczył kamerę.
Pięknie pan gra. Bardzo, proszę bardzo.
Oni się czegoś napili czy nie?
To patusy, to co się dziwisz? Chleją odkąd tu przyjechaliśmy.
Jeszcze nie jesteś zazdrosny?
A weź ją.
Słucham?
Znaczy jestem zazdrosny, ale dobrze się baw, kochanie.
Chodźmy na boksera, bo jest zbyt, zbyt dziwna atmosfera.
To tylko odda mi psa.
Niewygodna atmosfera.
Kamerzysta, I love you!
Dobry wieczór. Ja bym się chciał z wami na randkę umówić. Ale ja bym chciał najpierw numer telefonu. Ale po co to nagrywasz, co? Nie mogę sobie dziewczyn wyrwać?
No bo lubię publikować takie rzeczy w internecie.
My wszystko nagrywamy, co ty nie znasz nas?
Ale ja podszedłem sobie kulturalnie dziewczyny wyrwać, a ty nagrywasz to?
Zawsze nagrywamy filmy.
Odejdź mi stąd raz.
Macie jakie mają kurtki takie same w ogóle.
Dobra, to odejdziemy trochę, się przesuniemy, bo
Dacie mi numery telefonu?
Bliźniaczki.
Ale macie fajne kurteczki.
koleżanka chyba się wstydzi twarzy. Czemu się wstydzisz takiej pięknej buźki?
O, follower.
Nie ma się co denerwować. Nie obrażasz się, jak dasz mi swój numer telefonu.
Ale to jest moje, to jest moje!
Mają napisane followersy, że
Co? No dobra.
Odwal się.
followersy.
Ja zauważyłem pierwszy, tak?
No dobra, dobra, przecież nic nie mówię.
No, dziewczyny, nie słuchajcie tej kłótni, nie ma sensu. Dajcie numery po prostu, ja wieczorem jestem wolny.
Nie damy.
Nie, za godzinkę jakoś i naprawdę będzie przyjemnie.
Kamerzysta mi hotel kupił i ten. Także dwa łóżka mam wolne, ale jedno schowam, żeby zostało tylko jedno.
Dla nas.
Tak.
A ja gdzie będę spał? Ja będę spał z wami.
Na ziemi czy coś.
Ja mogę w nogach spać nawet, jak chcecie, dobra?
Dobra, co ty?
Masz fetysz stóp?
Ale zobacz, w ogóle to są jakieś mega, mega przyjaciółki, nawet mają takie same parę butów, takie same.
Ej, buty też mają takie same, pa, one są...
I w ogóle prawie tak samo wyglądają.
Jezu, jak ja lubię ten model Pumy, Boże! On jest the best, naprawdę.
O Boże!
Dobra, nie wiem, czy może już dziewczyny, to co? Dajcie mu numer
Nie dacie mu numeru, tak?
Nie damy numeru.
telefonu tak dla spokoju.
Nie dacie.
I ten,
Aha, bo wy się kamery boicie. Jakbym podszedł bez was, to od razu dały i by od razu za rękę ze mną poszły.
No wiadomo.
Za rękę by ze mną poszły.
Nie dadzą ci.
Od razu do hotelu.
Nie dadzą ci.
Jak nie dadzą mi? Ale czego?
No nie dadzą.
Dobra, wyłącz kamerę, wyłącz kamerę, wyłącz kamerę.
Ha, ha, ha.
Tak, o, <laughs> nie, nic.
I co tam? Co jest?
Co?
Stary.
W końcu ty, mistrz za 150 zł, ty.
Uhu! Ty to robisz biznesy, stary, zobacz.
Trochę poświęciłem czasu i wydałem, ale jest.
To było ile warte? Ile?
Mistrz jest tylko jeden, nikt tu nie umiał wygrać od wszechczasów.
Ile zmarnowałeś kasy?
Tu krążyła legenda niewygrania i ja wygrałem.
Przełamałeś tą barierę, stary, ale ile włożyłeś pieniędzy?
Wygrałem.
Ile włożyłeś pieniędzy?
No nie wiem, nie liczyłem, ale ze 150 jakoś.
To ze 150 będzie.
Ale jestem teraz legendą tego miasta.
Na to.
Możesz nie nagrywać rodziców Wiolki?
No, przyjechali rodzice do niej i awantury już tu robią.
<laughs> Playboy Międzyzdroi. <laughs>
Po co ona ich tu zapraszała?
Jak
Co?
Po co ona ich tu zapraszała?
W sensie?
No, po co ona, Wiola rodziców zaprosiła?
Ale żarciki śmieszne, ale już ja się wkurzy, jak to obejrzy, nie?
Ej, a wiesz, jak Wiolka to obejrzy, to ten masz liścia?
Masz przesrane, nie? Jak to ona obejrzy?
Patrz, ukradł jej psa, zobacz.
Skitu?
A nie, już nie, jednak nie chciał zabrać, ale...
Ale tutaj, tu to na porządku dziennym chyba są takie rzeczy, nie?
Chyba tak.
Zadyma, zadyma!
Pa, wraca, wraca, pa, wraca i zabieraj.
Cicho, cicho, cicho.
Ona mówi, że chce piwo za psa. Ona mówi, że jak da piwo, to będzie miał psa. A on nie chce dać piwa.
On nie chce jej dać browara i walka o browara i ona chce już jechać do domu, kłócą się o psa tylko ze względu na to, że browarka nie chce jej dać, bo ona uważa, że on jest playboyem Międzyzdroi. <laughs> Ale patolka.
Siema.
Śmiesznie się wszyscy patrzą na nas.
Chodź zrobić z nami zdjęcie.
To ja wam zrobię zdjęcie.
Dobre światło jest?
Może być.
Na pewno.
A flash jest?
Jest flash?
Dobra, a ty byś podniósł tę twarz trochę, ten taki no.
No i już podnoszę.
To szef.
Szef, dobra.
Cyk, cyk.
Dobra, spoko. To co, dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Miłego wieczoru. Widzicie, fotka odbębniona. Możemy lecieć dalej.
Także możemy iść dalej. Zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić.
20 fotek, nie to co wy.
Wygraliśmy, napiliśmy się, potańczyliśmy.
Chyba poprosiłeś.
To co odkryłem, patrz, ręce mu się kręcą.
No.
Co nie? Jak naciśniesz? O, nie działa. A nie działa, pa, gra.
Ale super, super jaszczurka, jak dziesięciolatek.
A widziałeś tam są takie opcje?
Przepraszam, mógłbym jednego manekina sobie wziąć? Bo ma fajne piersi, ja bym sobie wziął jednego, mi się spodobał. Mogę?
A za ile można kupić takiego? Po ile są?
Dobry, dobry, dla pierwszego dobry.
A czemu nie dobry?
Bo nie dobry.
Zawsze może się skończyć dla ciebie źle.
Nie podchodź!
Co Wiola, dzisiaj romantyczna noc ze szczurem pod gołym niebem?
No, będzie romantycznie.
Nago? Będziecie się przytulać?
Nie, no nago przy was bez przesady.
Ej, a macie gumeczki? Jak...
Ale
Właśnie.
A gumeczki są?
przestańcie, bo mnie tak Ale wy mnie tak...
Ty musisz się odwdzięczyć za ten naszyjnik piękny twój.
No właśnie, musimy podziękować.
Tak! Ale wy mnie tak strasznie zawstydzacie.
Słuchaj, dostałaś łańcuszek, to teraz powinnaś odpłacić.
No.
Odpłacić swoje ceny za łańcuszek.
No! Dobra, weź!
Że tyle to łańcuszek warta.
<laughs>
Dobra, ja...
O, pasuje, pasuje idealnie. Tu piszę Boryszyc, ale pasuje idealnie, ja tu powinienem być.
Jest napisane.
No jest napisane, właśnie było napisane i będzie napisane moje imię i nazwisko.
Chyba w twoich snach.
No miało być fajnie, stara, jedynie co jest, to jest minus 20.
Jest jedno wielkie gówno!
Jest super, słońce
Wow, ale super, ale
Zimno!
praży.
gorąco, Jezu, co za
Ale czego się spodziewaliście w nocy
Miał być
widoki.
tak naprawdę?
hotel! Miał być hotel!
Hotel miał być, co to jest?
Ale był hotel wczoraj, dzisiaj jest spanie pod gołym niebem.
Ale super, cieszymy się.
A ja
Ale co ty tak
Panie
nie będę was sponsorować,
robisz?
Wiesz, jak tu wieje?
pogrzało was.
do ciebie pogrzało, jest zimno, jest prawica.
Zobacz, jaka piękna plaża, piękna.
Nie będziemy spać tu!
Może jeszcze popływajmy.
Dredy mi latają, tak? To dawaj, chodź do wody, popływamy?
No to dawaj skacz.
No to dawaj, ty skacz.
No to chodź, chodź do wody, no chodź!
Chcę wracać.
No dawaj, jedźmy już stąd, bo tutaj
Jedźmy, ja...
Chcę wracać.
jest likawica!
W sumie jestem...
Zimno jest.
No ale czekaj, no bo...
Wracać.
Ale co wy robicie?
My zostajemy.
Leży po prostu tutaj...
No oni jak zwykle zostaną, no dobra, chodź!
Co?
Ty,
Zostajecie tu?
Wcale nie jest zimno.
pantofel, zawijasz czy tu zostajesz?
To nie jest zimno, gadasz głupoty.
Zostańcie już, zostawmy ich.
Stary, czemu ona ci się tak podoba, co?
Dobra,
Zostawmy ich,
No dobra, jak
chodźmy stąd.
chodźmy już.
chcecie, no to zostańcie
Jedźmy
No niech
sobie.
stąd.
zostają, będzie więcej miejsca dla nas.
No jedźmy stąd po prostu.
I idziemy, stąd wychodzimy.
Nie, no nie jedziemy, zostajemy tutaj, tylko nie na plaży.
No jak to pogięło cię, człowiek, to zostań sam.
Chodź stąd! Chodź stąd!
Nie!
No jak to nie?
Ostatnio z parku trampolin spieprzyliście, to zostajecie ze mną
No
Nie!
tutaj do...
le.
Idziemy! Dobra, chodźcie, niech on se sam
Nie!
No zostań.
zostanie.
W sumie ja mam auto swoje, no to...
Dobra, chodź. Tak.
Uważasz, że jak pójdziemy, to cię zawiedziemy?
Jesteście powiększeni. Tak.
Ja zostanę, ale jak
Zawiedziemy cię?
Tak.
pójdziemy do hotelu.
Twój kanał, twój kanał, twój film, więc ty sobie siedź na plaży. My mamy cię w dupie.
Ojoj.
Jak zwykle, no czego się spodziewasz?
No ale no to nie możemy przecież wracać.
Bo to jest...
No jak zwrócimy teraz i co? I co powiemy widzom?
No to zostańmy z Wiolą i Jaszczurem.
No ale jak oni postawili? W jakiej sytuacji nas oni postawili teraz?
No to musisz z nimi porozmawiać. Przecież ja tu jestem, ja chcę dalej nagrywać.
No nie no.
Wiadomo, przeszło mi przerwy, żeby pójść do hotelu, no ale wypadałoby skończyć ten film.
No ja wiem. No dobra, no nie wiem, jakoś to zakończymy Najwyżej w domu po prostu.
No tak trzeba zrobić. Może zrobimy, ja mam pomysł, wiesz co zrobimy? Naszym współlokatorom rano się obudzimy, jakiegoś pranka.
Jakiegoś pranki, jakieś mocne pranki. Za to jak się zachowują.
Dokładnie, dredziarzowi i Wiolce, bo reszta u nas nie nocuje. Ale to w ciągu dnia im zrobimy, jak przyjadą.
Też tak myślę, że trzeba się na nich zemścić.
No, bez kitu, to będzie dobry pomysł.
Jutro się na nich zemścimy.
No, będziemy mieli misterny taki plan, taki nasz.
To pożegnaj się.
<laughs> Nie, wiesz, ja jestem w tym słaba.
No pożegnaj się.
Za każdym razem to mówię.
Przepraszam was widzowie, że